Cześć, z tej strony Diltek, witajcie kochani w kolejnym odcinku. Dzisiaj obiecane kontry na Primal Groudona i Primal Kyogre'a 100% IV. Jak je pokonać najszybciej, ilu potrzebujemy trenerów, żeby ich pokonać. Zapraszam na poradnik. Także moi drodzy, wszystko szybko, żeby tutaj było dla informacji, kto nie pamięta, 100% IV, Kyogre i Groudon, bo te Pokémony posiadają takie same statystyki. W sensie będziemy walczyć z Primal Groudonem i z Primal Kyogrem na rajdach, ale będziemy łapać Groudona i Kyogre'a, <laughs> więc pamiętajcie o tym. Także jeśli chodzi o 100% IV, 2351, 2351, jeśli chodzi o setkę bez boosta, 2939 z boostem, tak? Więc to są dwa CP do zapamiętania. Na rajdach będziemy mieli też deoksysy, wszystkie formy, ale o tym raczej zapomnijcie, nie? No bo kto by chciał robić Pokemony, które były już kiedyś, a teraz mamy do zdobycia Primal Kyogre'a i Primal Groudona, ich Primal Energię, tak? Bo to się tak naprawdę nazywa. No działa to tak samo jak system Mega Ewolucji, więc potrzebujemy Primal Energię, żeby zrobić Primal Groudona i Primal Kyogre'a z naszych Groudonów i Kyogrów. Także 2351 bez boosta, 2939 z boostem. To jest 100% IV, jeśli takie zobaczycie, no to łapcie, nie? <laughs> Setka, 100% IV, życzę Wam shundo, może mi też wpadnie, zobaczymy. Także zaczniemy sobie od łatwiejszego tutaj naszego Pokemona, jakim jest Primal Groudon, ponieważ Groudon jest tylko typingiem ziemnym, a Primal Groudon otrzymuje swój drugi typing, jaki jest ogień, tak? Czyli Fire i Ground. Także tutaj najlepszymi kontrami na Primal Groudona będą Pokemony wodne. Jak możemy zobaczyć, tutaj jest ustawione 40 level Pokemony, więc mamy na pierwszym miejscu Primal Kyogre'a. Tutaj dla przypomnienia będziemy otrzymywać od 80, chyba od 70 do 100 energii do Groudona i Kyogre'a, w zależności jak szybko je pokonamy. 100 sekund to tam chyba będzie 90 energii Primal, więc no będziemy potrzebować co najmniej 4-5 rajdów na to, żeby zrobić jednego Primal Kyogre'a albo Primal Groudona. Także tutaj Primal Kyogre jest na pierwszym miejscu, Mega Swampert, później Mega Blastoise, Mega Gyarados, Shadow Swampert, Shadow Feraligatr, Shadow Gyarados, Kyogre, Gyarados zwykły, Kingler, Swampert i Feraligatr. Także to są najlepsze tutaj 12 najlepszych kontr na naszego Groudona. Jeśli chodzi o to, co ostatnio zaczęliśmy robić, tak, bo prosiliście, bez Shadow, tak? Nie wszyscy mają tutaj Stardust na to, żeby wymaksować Pokémony Shadow, więc pokazuję też tutaj najlepsze kontry bez Shadow i tutaj jest Primal Kyogre, Mega Swampert, Mega Blastoise, Mega Gyarados, Kyogre zwykły, Gyarados, Kingler, Swampert, Feraligatr, Hydro Cannon. Ogólnie jak widzicie tutaj posiada raz, dwa, trzy, cztery, pięć Pokemonów na tej infografice, więc ogólnie to są kozackie Pokemony. Bez Pokemonów tutaj Shadow i bez legendarnych to mamy Mega Swamperta, Mega Blastoise'a, Mega Gyaradosa, Gyaradosa zwykłego, Kingler, Swampert, Feraligatr, Samurott, Clawitzer, Empoleon i tutaj nam skakuje Crawdaunt i Primarina. Pamiętajcie, żeby bić tym właśnie super efektywnym atakiem, a nie jakimiś tam, wiecie, Lugia czy tam coś, co będzie wam robić recommended. Oczywiście musimy tutaj też uważać, ponieważ Groudon ma dostęp do ataków Solar Beam, który będzie praktycznie brał wszystkie nasze Pokémony na hita, także warto robić uniki. No i będzie to bardzo, bardzo ciężka walka. Jak możemy tutaj zobaczyć, mamy przy Extreme, tak, czyli bez żadnego boosta, 641 sekund, więc 3-4 osoby z dobrymi Pokémonami, takimi 40, 40 plus level, sobie z tym Primal Groudonem poradzą. Także tutaj pamiętajcie o tym, jeżeli macie tutaj mniejsze levele, mniejsze Pokémony, w sensie niewymaksowane nawet na 50 czy nawet na 40, no to będzie tutaj potrzebne co najmniej z 7, 8, 9 trenerów, żeby pokonać Groudona, tak? To jest Groudon <laughs> i ja wam tutaj mówię, że to jest łatwiejszy Pokémon. Przy pogodzie Rainy będzie to łatwiejsze, dużo, dużo łatwiejsze. Z tego co widziałem, no w większości części Polski będzie pewnie albo Cloudy, albo Rainy, więc może ten boost będzie, co będzie troszeczkę gorzej. Może w sumie właściwie dla nas będzie troszeczkę lepiej, ale no przy pogodzie Rainy mamy tutaj 540 sekund na pokonanie Primal Groudona, więc no nie wiem, czy czasem duo by nie było możliwe, pewnie troszeczkę cięższe. Wiem, że trio już robili ludzie bez boosta, ale czy duo da radę? Nie wiem, zobaczymy, może ja sam spróbuję. Ale tutaj mamy Primal Kyogre, no właściwie to mamy wszystkie tutaj kontry takie same, jak było tam wcześniej, tylko że tutaj jest boost i no oczywiście będzie łatwiej go pokonać. Moi drodzy, przejdźmy teraz do Kyogre'a i Kyogre tutaj, moi drodzy, ma ten tylko swój jeden typing, no on się nie zmienia, tak, zostaje tylko i wyłącznie Pokemonem typu wodnego. Także jak możecie zobaczyć, najlepszymi kontrami na niego jest Mega Sceptile i tutaj na 40 levelu Pokémon potrzebuje 1007 sekund, 46 padnięć, więc to jest co najmniej tutaj 4 osoby z takimi, wiecie, 50 level Pokémony. Także ogólnie na Kyogre'a Primal tutaj zdecydowanie 5, 6, nawet może 7 osób z takimi 40 plus levelami Pokémonami. Jeśli chodzi o słabszych trenerów, no to tutaj no myślę już bym się skupiał i bliżej koło 12-13 osób. Wiadomo, no jeżeli będziemy mieli tych tam trenerów, którzy mają 50, mają dobre Pokémony, no to to się tak, wiecie, zmniejsza, nie? Ale no jeżeli macie takie 40 levele plus minus, no to myślę, to tak tych 10 trenerów będzie potrzebne na to tutaj, żeby pokonać Kyogre'a i Kyogre ma dostęp do ataku Blizzard.
Więc to będzie brało na hita nasze Pokemony roślinne, nie? Tutaj Zekroma na przykład też, no bo jest smokiem. Także najlepsze kontry na Kyogre'a to jest Mega Sceptile, Kartana, Zekrom, Xurkitree, Zarude, Shadow Raikou, Mega Venusaur, Shadow Electivire, Shadow Magnezone, Mega Manectric, Shadow Zapdos i Shadow Tangrowth. Tutaj już widzicie w tych Pokemonach niższej, tak? Mamy 1222 sekundy, więc to jest bardzo, bardzo dużo. No i Kyogre Primal będzie naprawdę bardzo wytrzymały. Jeśli chodzi o No Shadow, tutaj właśnie praktycznie sobie zobaczymy, jak te czasy wyglądają. Mega Sceptile jest na pierwszym miejscu, Kartana, Xurkitree, Zekrom, Mega Manectric, Mega Venusaur, Zarude, Raikou zwykły, Mega Gallade z Leaf Blade'em. A, tego jeszcze nie ma, <laughs> właśnie. Shiny Sky Forma, tutaj Hidden Powerka Grass jest potrzebna, żeby ten Pokémon był użyteczny, więc tak możemy na to nie patrzeć. Thundurus Teriańska forma i Mega Ampharos. Widzicie, Thundurus Teriańska forma 100 padnięć, nie? To jest masakra. Jeśli chodzi o Kyogre'a bez Shadow, bez Legend, to mamy Mega Sceptile'a, Mega Manectrica, Mega Venusaura, Mega Ampharosa, Roserade, Electivire, Magnezone, Vikavolt, Sceptile, Chesnaught i Luxray. Chesnaught, nasz ostatni Pokémon z Community Day, 1450 sekund. Więc trochę sporo, naprawdę tutaj dużą ilość osób będziecie potrzebować na to, żeby pokonać Primal Kyogre'a. Przy pogodzie Sunny będzie to troszeczkę łatwiejsze. Pamiętajmy, żeby unikać ataku Blizzard, tak? No bo to będzie bardzo, bardzo trudne. W sensie robić albo uniki, albo po prostu przejść do innego rajdu, bo <laughs> będzie bardzo, bardzo ciężko. Ale no, jak możecie zobaczyć, przy pogodzie Sunny mamy tutaj te 12 Pokemonów. Tutaj Leafleon nam wskakuje, Tangrowth, Breloom, Venusaur, Torterra, 1234 sekundy, także ogólnie w miarę spoko, ale no mówię, no to jeżeli będziecie mieli niższe levele niż te 40, no to tutaj 12, 13, 14 nawet osób, myślę, będzie potrzebne na to, żeby pokonać takiego Kyogre'a. No jeżeli będziecie wchodzić recommended, to możecie nawet nie dać rady. Przy pogodzie Rainy tutaj będą zboostowane Pokémony elektryczne, więc na pierwszym miejscu będziemy mieli Mega Manectrica, Mega Sceptile'a, Mega Ampharosa, Electivire, Magnezone, Vikavolt, Mega Venusaur, Luxray, Zebstrika, Jolteon i Manectric. Tutaj 1372 sekundy ma Manectric, więc 132 padnięcia to będzie ogólnie masakra. Primal Kyogre'a, naprawdę przygotujcie sobie dobre kontry i no zbierzcie dobrą ilość osób, żeby pokonać tego Pokemona. Także kochani, to by było na tyle, jeśli chodzi o poradnik na Primal Groudona, Primal Kyogre'a od 10 do 18 w sobotę i w niedzielę. Będziemy mieli ich na rajdach, także kochani, No zbierzcie troszeczkę osób, przynajmniej na tego Primal Kyogre'a, bo będzie to dość ciężkie. Primal Groudon będzie łatwiejszy, nie? 2351, 2939 z boostem, jeśli chodzi o te tutaj dwa nasze Pokémony. No ja nie mogę się doczekać, aż zrobię w końcu swojego pierwszego Primal Groudona i Primal Kyogre'a. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też. No i z mojej strony to by było na tyle. Życzę wszystkim dobrych IV-ek, najlepiej setek oczywiście. No i dużo shiny. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Powodzenia, do zobaczenia. Cześć.